Witam Was serdecznie na kolejnej lekcji z edycji filmów w programie Movavi. Dziś zajmiemy się już edycją wideo, a zaczniemy od przygotowania pokazu zdjęć. W poprzednim filmie wspomniałam, że warto utworzyć sobie na przykład na pulpicie Windows folder, w którym będziemy przechowywać pliki multimedialne potrzebne do utworzenia filmu. Mój folder nazywa się Edycja filmów. Po uruchomieniu programu od razu jesteśmy wprowadzeni do menu importu plików i w pojemniku na multimedia klikamy przycisk Dodaj plik. Po odszukaniu odpowiedniego foldera zaznaczamy w nim wszystkie potrzebne do naszego projektu pliki. Można to zrobić klikając przy wciśniętym jednocześnie klawiszu Ctrl. Wtedy wybiórczo zaznaczamy pliki multimedialne. Można też obrysować grupę plików myszką przy lewym klawiszu myszy wciśniętym. Ja tutaj jeszcze sobie dobiorę dwa zdjęcia. No i po zaznaczeniu wszystkich potrzebnych elementów klikamy przycisk Otwórz. Te pliki nam się załadują do kontenera. W tej chwili wszystkie pliki załadowane są zaznaczone, świadczy o tym niebieska obwódka wokół nich. Klikamy gdziekolwiek poza tymi ikonami. W tej chwili żaden z plików nie jest zaznaczony. Aby utworzyć pokaz tych zdjęć, można pojedynczo przeciągać myszką zdjęcia na oś czasu, na ścieżkę wideo. Zauważcie, że program ściąga odpowiednie pliki na właściwą im ścieżkę, czyli nie mogę zdjęcia wstawić do ścieżki tekstu, nie mogę go też wstawić na ścieżkę audio, tylko mogę umieścić je na ścieżce wideo. Można oczywiście hurtem załadować na ścieżkę kilka plików. Ja sobie tutaj zaznaczę na przykład te cztery, obrysowuję je myszką i ustawiam je na ścieżce. Tutaj trzeba zwracać uwagę na taką żółtą obwódkę, którą wyróżnione są klipy. Klipy, czyli na przykład zdjęcia, fragmenty filmu albo fragmenty ścieżki dźwiękowej. To nazywamy właśnie klipami. Teraz mam zaznaczone cztery klipy. Jak sobie kliknę na ten pierwszy, to tylko on będzie wyróżniony. To jest ważne, musimy zwracać na to uwagę, ponieważ z danym klipem, który jest zaznaczony, będziemy w danej chwili pracować. Jego podgląd wyświetla się tutaj w oknie podglądu.
Standardowo jak wciągamy sobie zdjęcia, to czas odtwarzania takiego zdjęcia jest ustawiany na 4 sekundy, ale można to oczywiście zmienić. Jeżeli teraz dwukrotnie kliknę zaznaczony na osi czasu klip, to tutaj w kontenerze pojawia mi się lista opcji, to są właściwości klipu, no i mamy tutaj informację, że długość odtwarzania tego klipu wynosi 4 sekundy. Można to zmienić, ja sobie tutaj ustawię 10 sekund. Tutaj mamy jeszcze takie dwie opcje, które się nazywają Fade In i Fade Out. Fade In to jest opóźnienie w rozpoczęciu odtwarzania klipu. Fade Out to jest przyspieszenie zakończenia odtwarzania tego klipu. Ja tu teraz ustawię sobie powiedzmy 1 sekundę w obu przypadkach i spróbujemy odtworzyć ten efekt. Tutaj pod ekranem podglądu klikam sobie przycisk Przejdź do poprzedniego klipu. Wtedy ten kursor czerwony przesunie mi się na początek ścieżki i przyciskiem Start bądź spacją włączam odtwarzanie. Zaczyna się odtwarzanie tego klipu od czarnego ekranu, potem pojawia się zdjęcie i jak dojdziemy do końca tego klipu, to powoli tworzy się właśnie czarny ekran. Taki efekt możemy sobie włączyć. Ja go tutaj odwołam, czyli suwaki Fade In i Fade Out wędrują na pozycję 0, ponieważ zaraz będziemy stosować inne efekty. No i takim efektem na przykład może być przejście między klipami, czyli między tymi naszymi zdjęciami. W menu obrazkowym wybieram sobie opcję przejścia, no i na przykład wybieram kategorię artystyczne. Tutaj przewijam sobie listę. Po kliknięciu efektu mogę w oknie podglądu sobie obejrzeć, jak ten efekt funkcjonuje. No i powiedzmy, że zdecydowałam się na efekt rozbij duże. I teraz tak, mogę ten efekt przeciągnąć sobie na ścieżkę wideo, umieszczając tutaj myszkę między klipami. Tutaj program już jak gdyby sam ustawia to przejście we właściwym miejscu. Po puszczeniu myszki ten efekt nam się tutaj pojawi w postaci ikony. Ja znowu rozpocznę odtwarzanie filmu i za moment to przejście sobie tutaj zaobserwujemy w oknie podglądu. Jeżeli stwierdzam z jakichś tam powodów, że to przejście mi nie odpowiada, mogę go kliknięciem zaznaczyć. Znowu mam żółtą obwódkę i klawiszem Delete na klawiaturze usuwam to przejście. Teraz pokażę, jak to samo przejście ustawić między wszystkimi klipami, bo oczywiście można sobie ustawić między różnymi klipami różne efekty przejścia, ale w tej kwestii powiedziałabym, że im mniej, tym lepiej. Jeżeli już decydujemy się na jakieś przejścia, to ustawiajmy raczej wszystkie jednakowe między wszystkimi klipami, żeby po prostu nie było nadmiaru tutaj efektów w tym naszym końcowym filmie. Powiedzmy, że decyduję się na ustawienie przejścia rozbij duże między wszystkimi klipami. Wobec tego nie przeciągam tego przejścia na ścieżkę wideo, tylko klikam ikonę przejścia prawym klawiszem myszy i wybieram opcję dodaj do wszystkich klipów. No i rzeczywiście przejścia się ustawiły w odpowiednim miejscu. Czas tego przejścia też jest z góry ustawiony. Jeżeli chcę go zmienić, czyli przyspieszyć to przejście albo je rozciągnąć, zaznaczam wtedy którąkolwiek ikonę przejścia, klikam ją dwukrotnie myszką. No i tutaj mogę sobie zwiększyć na przykład czas trwania tego przejścia z tych standardowych 2 sekund do 3 sekund i co więcej zastosować ten czas do wszystkich przejść, które umieściłam na ścieżce. Bardzo przydatna opcja. OK. No i mogę sprawdzić na przykład, czy w tym ostatnim przejściu ustawił mi się czas 3 sekundy. No rzeczywiście jest, czyli wszystko poszło zgodnie z planem. Teraz odtworzymy sobie cały pokaz. Kursor czerwony przesuwam na początek osi czasu. Mogłabym też przesunąć ten suwak, który jest pod ekranem odtwarzania. To jest dokładnie ta sama akcja. No i teraz rozpoczynam pokaz moich zdjęć, żeby zaobserwować wszystkie przejścia. No i całkiem sympatycznie to wygląda. Jak tutaj się przewinie do końca tego pokazu kursor, no to on się zatrzymuje, odtwarzanie też się zatrzymuje automatycznie. Teraz widzimy, że ten pierwszy klip troszeczkę dłużej jest wyświetlany, bo zmieniliśmy mu czas wyświetlania. Podobnie możemy zrobić z pozostałymi klipami. Wtedy myszką przy lewym klawiszu myszy wciśniętym zaznaczam te pozostałe klipy. Klikam jeden z nich prawym klawiszem myszy. Z menu podręcznego wybieram narzędzia i ogólne. No i tutaj wszystkim przypiszemy ten sam czas odtwarzania, na przykład 10 sekund. No i to od razu ma odzwierciedlenie na osi czasu. Widzimy, że wszystkie klipy są jednakowej długości.
W każdej chwili oczywiście wybrany klip możemy z osi czasu usunąć. Ja na przykład usunę sobie ten, czyli klikam go myszką i deletem usuwam. Mogę też dodać do tej osi czasu inne klipy. Sięgam wtedy do menu Import. No i przeciągam sobie na przykład taki klip, umieszczam go na osi czasu w odpowiednim miejscu. Tutaj ładnie przyciąga mi kursor do właśnie tych przestrzeni między klipami, czyli na przykład tutaj mogę sobie ten klip umieścić. Dwa razy go klikam, ustawiam taki sam czas odtwarzania jak dla poprzednich klipów. No i oczywiście jak już pracujemy jakiś czas, właściwie dawno powinniśmy to zrobić, czyli zapisać nasz projekt. To jeszcze nie jest film, to jest na razie no, taka robocza jak gdyby wersja tego filmu. Zapisujemy za pomocą menu plik, opcja zapisz projekt. No i w tym naszym folderze edycja filmów możemy nadać temu projektowi nazwę, na przykład pierwszy film i zapisujemy. Właściwie to pierwsze zapisanie powinno się rozpocząć na samym początku pracy z nowym projektem. Potem im częściej będziemy zapisywać projekt czy zmiany w projekcie, można do tego celu użyć kombinacji klawiszy Ctrl S, tym po prostu mniej pracy stracimy w przypadku jakiejś awarii, czy to programu, czy komputera. W tym filmie to wszystko. Prosiłabym Was, żebyście przejrzeli sobie na spokojnie i przetestowali różne przejścia. Ich jest dosyć sporo, więc nie ma tutaj czasu na omawianie każdego przejścia z osobna. Będziecie mogli sobie wybrać przejścia najbardziej ulubione i zapisać je do właśnie tej kategorii, żeby później mieć do nich szybki dostęp. Także na dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.